Hej, hej, tutaj Lili. Dzisiaj taki luźniutki odcinek, bo właśnie, <clears throat> przepraszam, yy, kiedy to nagrywam, właśnie mamy nowy świat świąteczny i chciałabym wam pokazać klucze, ale właśnie wykupiłam V I P a, ale niestety nie mam jeszcze wszystkich kluczy, mam tylko niebieski z tego świata normalnego, ale za to mogę wam pokazać wszystkie klucze yy, ze świata V I P a, a więc jak dostać się do tajemnicy, a więc zapraszam za mną. No dobrze, ja już jestem w świecie V I P i tutaj, jak sobie wejdziemy właśnie do świata V I P, to nam się pokazuje, tutaj jest Blocks, tutaj, tutaj mamy portal do naszego świata i aby znaleźć pierwszy klucz, jest to klucz niebieski. Wskakujemy sobie tutaj do tej dziurki i kluczyk będzie sobie leżał, czekajcie, nie, nie ta strona. Kluczyk będzie tutaj. Tak, kluczyk jest tu. I teraz wychodzimy przez teleporter i idziemy do kolejnego klucza. No dobrze, żeby zdobyć następny klucz, to znaczy czerwony klucz, wchodzimy sobie tutaj, do rękawa Mikołaja jakby. I musimy przejść przez tą dziurkę, to jest troszeczkę trudne. Teraz przechodzimy przez ten teleporter, tutaj mamy jakby serce Mikołaja. Tutaj sobie przejeżdżamy po dripie i mamy czerwony klucz, więc idziemy do kolejnego. Kolejny klucz możemy znaleźć, trochę najtrudniej mi było właśnie z tym kluczem, z fioletowym. Tutaj jak widzicie mamy po, początek stóp Mikołaja. Ja sobie wchodzę tutaj na tą taką skarpetę i wchodzę, w końcu mi się udało samodzielnie, wszystkie klucze znalazłam samodzielnie, znaleźć tutaj ten portal. Tutaj w ten portal wchodzimy, później w ten i mamy fioletowy klucz. Został nam już tylko jeden kluczyk. A więc wracamy. Kolejny kluczyk znajdziemy najłatwiej, lokalizując taki oto prezent. Tutaj obok mamy takie żółte coś. Musi, mamy tutaj taki znaczek z kluczem, dlatego łatwiej to sobie znaleźć. I należy tak sobie tutaj pochodzić. Ja jak tak trochę pochodziłam, to w końcu udało mi się ten <clears throat> kluczyk wziąć. Widzę, że tutaj ktoś postawił spray pomniejszający, dzięki niemu możemy sobie właśnie z tym pomóc, ale nie jest to potrzebne na pewno. I teraz idziemy do, do bramy.
Brama, w której znaj- znajdą się nasze tajemnice. Będzie tutaj blisko takiego żółtego, wielkiego prezentu. I za nim mamy tutaj żółtą bramę. Przechodzimy sobie przez nią. I teraz wystarczy przejść przez wszystkie bramy i mamy tajemnicę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomógł. Yy, niestety właśnie jeszcze nie mam tajemnic z yy, normalnego świata, ale, yy, ale kiedy tylko, yy, kiedy tylko znajdę wszy- wszystkie klucze, bo mam na razie, jak mówiłam, tylko niebieski, to Wam pokażę. <coughs> Przepraszam, ale jestem przeziębiona, dlatego też mówię przez nos. Ale mamy tutaj jeszcze jedną rzecz do znalezienia. A jest to Blox albo Blix, nie wiem, ja się już nie odnajduję. Musimy iść sobie na ten taki większy prezent. Na ten, o. Wchodzimy tutaj, zeskakujemy i wchodzimy w tą dziurkę i tutaj mamy Blixa. Blox zupełnie nie wie o tym miejscu, no widzisz, on cię szuka. Ale cóż, dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i pa pa!